Cześć, siemano, siemaneczko, ja jestem Pawel Sky i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z reakcji. Moi drodzy, dzisiaj was trochę obsypię tymi reakcjami, że tak powiem, bo moi drodzy, dzisiaj zareagujemy sobie na wszystkie piosenki Covina, które wydał w ostatniu kilku dni? Chyba jakoś tak, pięć dni temu ostatnia nuta była, e, w sensie pięć dni temu ostatnia nuta była, <clears throat> no, pięć dni temu to był piątek chyba, tak? dwudziestego pierwszego listopada. Tak, to był piątek. Moi drodzy, jeżeli odcinek wam się spodoba, reakcja wam się spodoba na tą piosenkę, zostawcie łapeczkę w górę, moi drodzy, subskrypcję na kanale, żeby być na bieżąco z nowymi odcinkami. A ja nie przedłużam i lecimy, moi drodzy. COVIN, Danny Barbie. Zobaczmy, co to jest. Tego nie słuchałem. Jest tu w ogóle jakiś ten? Czekajcie, to podgłośnię. Bo czemu by nie?
Ona brunetka, ale jara mnie jak Barbie. Jak James Bond, zero siedem grama blancik. Znam mój styl, chociaż zmienia się jak I P. White tee, shining, no i Nike. Ona brunetka, ale jara mnie jak Barbie. Jak James Bond, zero siedem grama blancik. Znam mój styl, chociaż zmienia się jak I P. White tee, shining, no i Nike. Na zastępstwo Mary Jane, Jane, kiedy nie ma jej, jej. Lubię ciszę, będąc solo, ale zwiększam gain, gain. Kręci mnie jak Beyblade, może do niej zejdę. Najpierw biznes, nocą eight oh eight heavy jak rain, rain. Nie
Ej, muszę przyznać, że siada, siada i to mocno.
wiem jaki day, day, bo robię to codziennie. Żyję tym, co kocham, nie potrzebuję już więcej. To piękne, szukajcie drogi. Jak ją znajdziecie, to łapcie życie za rogi. Zarobić, żeby się nie narobić. Mieć
Zarobić, żeby się nie narobić. No, nie wiem, czy się tak da, żeby zarobić, a się nie da robić i nie wiem, o co tu chodzi.
ją obok, by nie mieć już fobii. Przeszłość boli, przewijam ją na kasetach. Zniknąłbym ja, gdyby nie ta kobieta. Ona brunetka, ale jara mnie jak Barbie. Jak James Bond, zero siedem grama blancik. Znam mój styl, chociaż zmienia się jak I P. White tee, shining, no i Nike. Ona brunetka, ale jara mnie jak Barbie. Jak
Muszę przyznać, że refren bardzo fajny, to w ogóle według mnie tutaj wszystko siada. E, tutaj najprawdopodobniej mamy wszystkie nuty. Mamy e, pierwsza intro, antywerapia fit Raf Sorora, nie wiem.
Trzecia, no to to jest e, Pokoto. Czwarta Barca. Piąta Oszaleli. No tu są ogólnie wszystkie piosenki, które są tutaj, nie?
James Bond.
Na jego chyba płycie, jeżeli się nie mylę.
zero siedem grama blancik. Znam mój styl, chociaż zmienia się jak I B. White tee, shining, no i Nike.
Kozak. Według mnie bardzo fajna nuta, jeżeli mam być szczery. E, teledysku, no nie wiem. E, no teledysk. No teledysku nie ma. Nie ma go. Nie ma klipu. W sensie klip jest, ale nie ma teledysku. Moi drodzy, ja myślę, że nuta bardzo fajna. Bardzo fajna, bardzo siada ona tutaj, muszę przyznać. Ale odcinek będzie za krótki, cztery minuty. Nie, no dobra, myślę, że jak na reakcję cztery minuty wystarczy. Moi drodzy, to by było na tyle, ale moi drodzy, to jeszcze nie koniec, bo tych piosenek jest bardzo dużo jeszcze. Także jeżeli chcecie kolejny odcinek, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale, żeby być na bieżąco z nowymi odcinkami. A ja lecę. Na razie i najprawdopodobniej za chwilę będę nagrywał kolejny odcinek z kolejnej piosenki Covina. Na razie.